Siemanko widzowie, witam serdecznie, xtony z tej strony, wracamy na pełnej, wiecie co, dokończcie sobie byki malinowe. Nie no, wjeżdżamy na grubo, wjeżdżamy na grubo. Proszę państwa, jesteśmy na Hellcase i na Hellcase'ie będziemy sobie dużo grać, teraz będziemy dużo grać. Skrzyneczki wracają sobie tutaj na rejon, więc i my wracamy sobie elegancko, było trochę przerwy i myślę, że ta przerwa każdemu dobrze zrobiła i teraz wrócimy sobie na pełnej, więc zaczynamy na pełnej grubości tutaj, kebab na cienkim robiony. I powiem wam szczerze, widzowie, że po tej przerwie tak sobie pomyślałem sobie nad tym wszystkim i uwaga, konkurs na 1000 zł jest dostępny na moim Discordzie, także zapraszam was wszystkich serdecznie, abyście wzięli sobie udział w konkursie na wpłaty właśnie z moim kodem promocyjnym, który wpisujecie sobie na przykład tutaj lub wchodzicie z linku w opisie, wpisujecie sobie kodzik XTONY i jak wpłacacie z moim kodzikiem, to dostajecie fajne, fajne rzeczy tutaj. 70 centów na start macie od Hellcase'a, 10% doładowania bonusu dodatkowo. I dodatkowo ode mnie właśnie ten konkurs na 1000 zł poprzez przelew, blik lub wymienimy wam na skiny, to w skinach to wyjdzie gdzieś około, powiedzmy, załóżmy w 1500 zł. Taki konkurs jest ode mnie, więc spoko. Jeszcze dodatkowo tutaj dostaliśmy taką opcję, że konkurs od Hellcase, ale to będziemy robić w przyszłych filmach. Więc używajcie mojego kodu promocyjnego, korzystajcie, korzystajcie, bo warto. I warto też wziąć właśnie udział w moim konkursie. Dodatkowo właśnie jeżeli chodzi o ten konkurs, to dodaliśmy taką jedną opcję, ja dodałem, taką, że jak zostawicie komentarz pod tym filmem, to wylosujemy osobę, która tak naprawdę może nic nie wpłacać na ten konkurs, a może zostać zwycięzcą tego konkursu, bo będziemy losować sobie jedną osobę z komentarzy pod filmami z Hellcase'a i tą osobę będziemy wpisywać, że wygrała jeden ticket, tak? Osoba wylosowana będzie wygrywać jako nagrodę w filmie jeden ticket w konkursie na 1000 zł. Także zapraszam na Discorda, tam jest więcej informacji, a my jedziemy, będziemy testować sobie skrzyneczki, 1000 dolków na sam początek. Mamy tutaj dużo giveaway, mamy tutaj naprawdę dużo fajnych giveaway, więc dołączymy sobie dzisiaj do tego giveawaya za darmo. Dołącz za friczko elegancką, więc dołączymy sobie tutaj, let's go to the moon. No i super, dołączyliśmy sobie, mamy tutaj dużo uczestników, no ale fajnie, fajnie, fajnie. Twórca Hellcase także elegancko. W ogóle kiedyś na Hellcase'ie grałem. Kiedyś na Hellcase'ie grałem i ta strona ma potencjał. Ta strona ma potencjał i ogólnie jeżeli chodzi o to, w ogóle Hellcase to była naprawdę fajna kiedyś strona. I jak byłem dawnym, dawnym, dawnych latach, bo to już tak szczerze, to trochę już tych lat minęło, kiedy ja już tego CS-a sobie nagrywam i ogólnie w tym Counter-Strike'u sobie pogrywam i te skrzyneczki sobie kręcę. To już naprawdę dużo, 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 dużo czasu minęło, widzowie. No i dobra, weźmy sobie może tego Mystic, sobie zaraz zobaczymy tą skrzyneczkę, co tutaj jest, ale dużo czasu minęło. Ja otworzę skrzynkę, a wy zobaczcie, co tam, jaki dropik będzie. Dużo czasu minęło, ale Hellcase'a kiedyś właśnie fajna, fajna to była strona, taka naprawdę top, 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 top. I myślę, że nadal jest top, top stroną, jedną z topowych stron, dlatego właśnie Hellcase'a wybrałem do nagrywania. O, USP Neo-Noir, więc fajny dropik będzie jak najbardziej. Ile to będzie tutaj pieniążków? No 41 dolków! No kurczę! No i jeszcze tokeny zdobywamy tutaj właśnie w tym tutaj evenciku elegancko. Zarąbiście, ładny dropik jak za 3 dolki. 41 dolków. Robi wrażenie! I co teraz będzie? Elite Build. No Elite Build to jest ładny skin, aczkolwiek wiecie. No i dlatego też kiedyś Hellcase'a, chyba miałem kiedyś okazję ponagrywać przez chwilę Hellcase'a, ale to bardzo było dawno temu. To było 5, może 6, a może 7 lat temu jeszcze na moim wcześniejszym kanale. Kto kojarzy kanał, to może napisać w komentarzu. Właśnie, komentarz taktyczny myślę, że warto zostawić właśnie z tego względu, że po pierwsze trzeba wspierać twórców, a ja jestem małym twórcą, więc możecie mnie wspierać, widzowie. A ja będę wspierał was fajnymi konkursikami. No i to będzie wszystko superancko. Dobra, no to co? Lecimy dalej. Zobaczmy sobie, jakie tutaj jeszcze skrzyneczki fajniutkie są. Sobie potestujemy na pewno jak najbardziej. Mamy tych skrzynek multum. Mamy tych skrzynek multum, więc sprawdźmy sobie może takiego Ultra Battle'a skrzyneczkę. I dodamy sobie tutaj skrzynki różnego rodzaju. Dodamy sobie tą skrzynkę, dodamy sobie może tą skrzynkę i zrobimy sobie takiego tutaj battle'a. Pyk. Co my tu jeszcze możemy dodać? To powiedzmy, dodajmy sobie jakąś grubszą skrzynkę, kurczę. No dobra, dodamy sobie takie, jakie tutaj nam się wyświetlają, te pierwsze lepsze. I na przykład, no to dodajmy sobie, o, pyk. No i dobra, stworzymy sobie taką biteweczkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Możemy sobie zagrać z bocikiem. No to klikniemy sobie, zagramy z bocikiem na pierwszy raz i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zajaramy sobie tutaj szlugensa, ale już trochę zdrowszego niż zwykle. No i elegancko, lecimy z temacikiem. Pierwsza skrzynka dosyć ładnie tutaj, jak na cenę tych skrzynek, co wybrałem. 46 centów. Zobaczymy, kto wygra tą bitewkę. Kto wygra tą bitewkę? Czy my mamy, kurczę, tutaj gdzieś dźwięk? Ciekawe, tego jeszcze nie ogarnąłem, gdzie my tutaj mamy dźwięk. Chyba że dźwięk jest, bo słuchawek nie... O kurczę, trafił trochę lepsze tutaj rzeczy. O kurczę, bocik za 8 dolków trafił takiego super, kurczę, tego. No chyba pierwsza bitwa na skrzynki tutaj to będzie niestety, niestety nie po naszej myśli.
Tak mnie się coś wydaje. No niestety, bot nas pokonał. Bot nas pokonał, wygrał z Xtonym, co ma tylko 7000 subów, także subskrybujcie kanał, widzowie. A my jedziemy dalej, my jedziemy dalej. Mamy tutaj właśnie tę bitwę o skrzynię, to jest coś fajnego. To może do tej bitwy sobie byśmy dołączyli. No dołączyłem, ale ciekawe, czy doda sobie tutaj bociki. No mamy w sumie dosyć grubą bitwę na 87 dolków. To nie są tanie rzeczy, mordo, to nie są tanie rzeczy, ale poczekajmy jeszcze tutaj na jednego gracza. Poczekajmy sobie na jednego gracza, ja wam powiem jeszcze fajną historię co do tego, co do tej przerwy. No mi się trochę to wszystko popierdzieliło w życiu, bo teraz byłem w szpitalu. Musiałem przejść pewną operację, ale nie będę mówił na razie, o co to tutaj kaman, bo to nie wiem, czy was interesuje. Tak ogólnie mówię, dobra, mamy 32 dolki, ale Jezu, jak on tutaj trafił, kurde, skina konkretnego, gościu majnowy. Kurwa, grubo trafiają, grubo. Grubo lecą chłopaki, grubo lecą chłopaki, no lepsi są niż ja. Ja tutaj kolejną bitwę nie udało mi się niestety wygrać. No dobra, no to popatrzymy sobie te bitewki jeszcze. Mamy tutaj te właśnie fajne, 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 fajne te skrzynki, więc może sobie tą skrzynkę za 131 dolków jedną otwórzmy. O kurczę, Karambit Lore normalnie do wygrania. No po prostu sobie klikniemy, zobaczymy, co za 131 dolków możemy tutaj sobie pyknąć. No i dawaj coś dobrego, byku. Emerald Dragon, no to chyba nie będzie cena 130 dolków, ale zobaczymy. Mamy 125 dolków, no to dobrze, no to dobrze, no to masno, nie? Zwróciło się. Nie, nie zwróciło się, przepraszam widzowie, żeby tu nie było. Nie zwróciło się tym razem, ale blisko było. Dobra, 79 dolków, przetestujmy sobie te skrzyneczki konkretne. No kurczę, dobrze to wygląda. Print Stream się trafił, to może być fajna cena, jeżeli będzie w dobrym stanie. I Print Stream daje nam 37 dolków. Mogło być lepiej, mogło być lepiej, szczerze, no ale przetestujmy sobie wszystkie po kolei. Czyli Magicala sobie tutaj walnęliśmy, to może Start Like teraz. Lecymy, lecymy z tym temacikiem. Dawajcie jakąś kostkę byśmy wydropili w pierwszym filmie. To było dobre, to było dobre. Mamy Stalkera. No na razie na powrót nie za bardzo nam szczęście dopisuje. Może będzie lepiej, może będzie lepiej później. No mamy to za 25 dolków, spróbuję jeszcze raz ją, chyba ją otwieraliśmy dzisiaj. Nie wiem, jestem trochę zakręcony, widzowie. Blueprint. To jest dobry skin, mi się wydaje, że to będzie dobra cena tego skina. No nie, 7 dolków tylko. No, myślałem, że trochę lepszy tutaj się trafi. No i mamy tego za 7 dolców, no to pyknijmy sobie go.
I za 7 dolców trafiamy. No dosyć ciekawe rzeczy, ciekawe rzeczy. 9 dolków, no to tutaj dobrze, tutaj dobrze. Dobra, poszukajmy sobie innych skrzynek, mamy jeszcze troszkę tych dolarków, 592. No jeszcze bym zrobił jakoś tutaj bitwę, kurde, o skrzynkę. Znalazł sobie jakoś tutaj. No mamy te za 87 dolków, może by nam się udało wygrać, kurczę, tą bitewkę, ale na 4 osoby to tak ten, może za 25 dolków na 6 skrzyń. Dobra, ktoś do nas dołączył, ktoś do nas dołączył, bo stworzyło nam bitwę. Dobra, lecimy. Lecimy. I zaczynamy gorzej. Zaczynamy gorzej. Cały czas nas cisną na tych bitwach. Chyba zawodnicy są mocni, chyba zawodnicy są mocni. Co trafimy dalej? Co trafimy dalej? Przypominam widzu, jak przyspieszyłeś filmik o tym konkursie na 1000 zł, bo jest taki dostępny. Wbijaj na Discorda, aby dowiedzieć się więcej. No i zapraszam ogólnie na Discorda, łapki w górę, to wszystko jest ważne i będziemy losować właśnie do tego konkursu jedną osobę co film. Także zostaw komentarz, bo to jest bardzo ważne, żebyś gdzieś tam, kurde, aktywny był, nie? No i co teraz? Phobos się nam trafił, no niestety, no niestety, nie idzie nam w ogóle na tych bitwach w dzisiejszym filmie. No ale dobra, zobaczymy sobie dalej. Sprawdźmy sobie w takim razie tutaj kowerta. Mamy trochę przecenioną skrzynkę, także można jak najbardziej. Myślę, że 10 skrzynek sobie kowercików możemy otworzyć. Lecimy 10 skrzynek, jak to w ogóle będzie wyglądać? Ej, fajnie to wygląda, dobrze, dobrze to wygląda. W ogóle wygląd i animacje mega dobre. No, łącznie mamy ile? 35 dolków tylko niestety. No kurczę bela, kurczę bela, dobra. No mamy skrzynkę z nożami. Myślę, że możemy sobie pyknąć taką jedną skrzynkę z nożami. Zobaczymy, jaki nóż nam się uda uzyskać. Może jakiś ten z tych lepszych. Byłoby wpyte, nie? No, chyba najgorszy nie będzie. Chyba najgorszy nie będzie. Mogło być chyba gorzej. I mamy nóż za 359 dolców, czyli zarobiliśmy fest z tej skrzynki. Ej, dobrze jest, masno fest. Wcale nie była taka duża szansa na niego, także chyba dobrze nam poszło, zarąbiście, myślę, razy 3. Mamy tutaj cały czas nam przychodzą jakieś powiadomionka, wbijamy sobie tutaj fajne leveliki, także gitara. Mamy coś takiego też na stronie jak codzienny gratis. Ja już dzisiaj sobie testowałem sobie ten gratis i naprawdę tutaj fajne nagrody lecą. Ja na przykład trafiłem 20 centów. 20 centów za darmo. Także dostępne codziennie. To jest taki daily case'ik tak jakby. Więc warto. Mamy też premium. Możemy sobie wykupić premium i dołączać do na przykład rozdań premium. Myślę, że to jest fajna rzecz. Zobaczcie, jakie tu są rozdania premium co miesiąc, tygodnik mamy na przykład coś takiego.
I tutaj mamy dzienny, no myślę, że jest to fajna opcja. Mamy też dostęp do skrzynek premium, darmowe żetony, rozdania premium. Tak jak mówiłem, wczesny dostęp, emotki walki o skrzynki, indywidualne wsparcie. No super. No i to na przykład kosztuje w Silverze 5 dolców, tutaj mamy 15 dolców w Goldzie i tutaj macie różne tutaj rzeczy, możecie sobie przeczytać i 25 dolarów za takiego Diamonda. No takiego Diamonda, no grubo, grubo. Także takie rzeczy też mamy dostępne i kurczę, widzowie, widzowie, z widzowie, mamy tutaj różne też rzeczy, na przykład sklep Wartak. No fajne, fajne rzeczy, zobaczcie, co tutaj mamy dostępnego. Mamy tutaj za te punkty też właśnie skrzyneczki, które zdobywamy, no to może byśmy sobie jakoś jedną skrzynkę tutaj otworzyli. Może taką za 500. Może za 500. Więc spróbujmy. Za 500 tutaj mamy 1,5% na drop. O kurde, jakbyśmy trafili, to było kozak, nie? No ale niestety nie udało się. No ale jak za darmo, to można jak najbardziej, nie? Wszystko, co jest za darmo, jest fajne. To musicie przyznać. Ja też jestem tego zdania. Także widzowie, ja się cieszę, bardzo się cieszę, że powrót tutaj. Ja lubię kręcić skrzynką. Ja lubię kręcić skrzynką. Miałem trochę przerwy i teraz mam nową energię do tego, także myślę, że będą fajne te filmy. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze kilka skrzynek tak do końca. Zróbmy sobie właśnie coś takiego tutaj, coś takiego fajniejszego i może później jakiegoś kontrakta zrobimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jakieś rozdanie wam tutaj stworzymy też. Premium Knives mamy, dobra, lecimy z Premium Knives, zobaczymy, tam nam dobry nóż poleciał, to zobaczymy, czy Premium Knives nam wjedzie na rejon jakiś gruby. I czy będzie jakiś Premium Knives? Mamy tylko niestety Safari Mesh, więc to nie będzie Premium Knives. A ile taki Safari Mesh jest warty? 106 dolarów. No dużo nie straciliśmy, na szczęście dużo nie straciliśmy, jest to jeszcze jak najbardziej jest to jak najbardziej jeszcze okej. Do przeżycia. No i Double Boss za 98 dolków. To są grube skrzynki, one nie są wcale tanie. Dobra, spróbujmy otworzyć, zobaczymy, co nam się trafi. Czy będzie jakieś szczęście tutaj? Masterpiece, no to powinno być dobrze, powinno być dobrze. Masterpiece. No i 128 dolków wjeżdża. No to tutaj zarobiliśmy elegancko, elegancko. Elegancko, mordeczki. Dobra. Lecimy dalej, 124, mamy tutaj jeszcze dolarki. No to coś otworzymy jeszcze na sam koniec, widzowie. Jaka fajna skrzynka, za 90 dolarów. Dobra, otwieramy tą za 90 dolarów. Skrzyneczkę elegancko. No i mamy Contained Beach. Znaczy Bridge, nie Beach, sorry. No i 59 dolarków. No tutaj, no widzicie, ale ogólnie chyba wyszliśmy na plus na tej kosie. Zobaczmy sobie w takim razie jeszcze tutaj właśnie kontrakt.
I wrzućmy sobie do kontraktu na przykład te tańsze skinki i jeden droższy, powiedzmy tą kosę. No i mamy kontrakt, suma przedmiotów, otrzymasz przedmiot warty, aha, no to tutaj nie jest tak grubo jak wcześniej. A, bo mamy tutaj do wyboru łatwy, średni lub trudny. Kurczę. To może średni sobie walniemy, co? Walniemy sobie średni. Damy radę, czy trzeba tutaj wykorzystać wszystkie przedmioty? Dobra, to może dorzućmy sobie jeszcze kilka przedmiotów. No i mamy 146 dolarów, możemy uzyskać 29 albo 734. No, ryzykujemy, tak? Uwaga. Uwaga, co to będzie? 56 dolarów niestety. No niestety nie uda nam się zaryzykować. No dobra, widzowie, pamiętajcie, żeby używać mojego kodu promocyjnego XTONY na stronie. No i wbijajcie z linku w opisie, właśnie macie 10% doładowania. Więcej na start normalnie tutaj i tak naprawdę jeszcze macie dodatkowo 70 centów. Mam nadzieję, że film wam się podobał, mam nadzieję, że powrót jest fajny. Zostawiajcie też komentarze, łapki w górę, bo właśnie będziemy losować do mojego konkursu prywatnego. A tutaj coś spróbujemy, jakiś fajny konkursik z Hellcase'em zrobić w przyszłości. W przyszłych filmach to na pewno was poinformuję. Bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał. Pozdro 600 widzowie, narra!